Witam was, jestem Vincenzo i zapraszam na kolejny odcinek Tajemnic Terrarii. Uhu, tak. A więc co się dzisiaj dzieje? Nagrywam ten odcinek, ponieważ przed chwilą powstał tak zwany efekt Blood Moon, krwawy księżyc, co sprawia, że potworów jest o wiele, wiele więcej, a na dodatek mogą nam wyważyć drzwi. Tak więc musimy się bronić przed nimi. To jak ma się jakiś normalny sprzęt, to znaczy taki, który ja teraz mam, to jest to nawet łatwe, ale jeżeli na samym początku ci się takie coś zdarzy, to naprawdę radzę się gdzieś zablokować na tą noc i ją spokojnie przeczekać. Bo potworów jest naprawdę, naprawdę dużo. No, tak więc teraz będziemy się bronić przed zombiakami. Macie? Nie jest to zbyt trudne, jak widać, ale poza tym można sobie na przykład usunąć drzwi i je zatarasować i wtedy już się do was nie dostaną. To w międzyczasie powiem wam, co zrobiłem ostatnimi czasy. Tylko pozbędę się tego tatałajstwa. Dobra. Otóż chodziłem sobie trochę po naszych jaskiniach i znalazłem odpowiednią ilość złota i zdobyłem złoty kilof. Tak, mam sobie złoty kilof i teraz będziemy mogli wydobywać meteoryt, jeżeli go znajdziemy. No właśnie. A więc szkoda, że nie zachowałem tych dziwnych, śmiesznych klejnotów, co się znajdują, które są ukryte w skałach. Tak jakby. Bo z nich można sobie zrobić miecze świetlne, jak już ktoś to wspomniał. Ale i tak bym potrzebował do tego tą sztabkę meteorytu. Dobra, idźcie sobie. A oraz stało się także kilka innych rzeczy. Znalazłem jeszcze jedną skrzynię w podziemiach i mam teraz dwa budki. I o dziwo, to działa jakby szybciej. Chyba że to taki efekt placebo. Że myślę sobie, uhu, mam dwa budki, jestem szybki. A tak naprawdę jestem tak samo szybki jak normalnie. Dobra, idźcie sobie. No, naprawdę dużo jest tych istot. Ale nie jest to zbyt wymagające, jeżeli ma się taką kulkę na patyku. No. Przynajmniej to jest bardzo zyskowne. Chociaż w drobnicy, w groszach się dostaje tę kasę, bo z zombie nie wypada zbyt dużo. Ale lepsze to niż nic.
No, idź sobie. To odstrzelimy. No, gdzie jesteś? No, odleciała sobie. Dobra, uciekamy do domku. Aż. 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 Tada! Tak, się schowaliśmy. Co możemy zrobić? Chwila, zobaczmy, ile mamy złota. 2. To potrzebuję jeszcze 4 złota i będzie można załatwić sobie głębokościomierz. Będziemy mogli dzięki temu sobie sprawdzać, na jakiej głębokości jesteśmy i ile nam brakuje. No, jeszcze od dołu mnie atakują. Świry. Ach. Idź sobie oko. Tak. Podczas eksploracji tych jaskiń zginąłem bardzo, bardzo wiele razy. I to zabity przez to, że byłem pod wodą, otoczony szkieletami, nie mogłem wyjść, powietrze mi się kończyło. A na dodatek miksturki co chwilę mi się wyczerpywały i nie mogłem ich wybrać sobie, bo mi się przewijał klawisz. O, ale atak. Ale kit z tym. Zobaczmy, ile już zarobiliśmy w naszym ataku zombie. Ile mamy? 40. Wow. Ładnie. W zasadzie moglibyśmy sobie przyzwać to oko. Straszne te wielkie. Ale nie jestem pewien, czy byśmy je pokonali. Dobra, nie chcę mi się was słuchać. Wow. Dachem do mnie idą. Co mamy, co mamy, co mamy? Mamy 3 te lens. Tak, moglibyśmy sobie przyzwać. Nie jestem zbyt chętny. Ale jeżeli stwierdzę, że będzie taka potrzeba, to to zrobimy. Już. Okej, dobra, mamy. Naprawdę nie wiem, co powinienem teraz powiedzieć, bo cały czas dzieje się to samo. Ale jakoś noc już zmierza ku końcowi. Dobra, trzeba wybrać zwykły sprzęt balistyczny. Wygląda to, że meteoryt jest tak daleko, że nie chce mi się po niego iść. Tak, jestem leniwy. Ale jeżeli już po niego pójdę, to zrobię to sam, ponieważ nie chce mi się nagrywać tego, jak po prostu sobie idę cały czas. Tak więc nagram, jak już go znajdę. Sądzę, że to może trochę potrwać. Tak więc prędzej znajdziemy się na samym dnie mapy w krainie Underworld, aby sobie wydobyć jakieś miłe sztabki odpowiednie. Dobra, idź sobie. Naprawdę wkurzające. Ale co poradzić. Dobra. Go away. Dobra, bierzemy muszkiet. Jest. Tak, brakuje mi komentarza, ponieważ cały czas dzieje się to samo. Muszę gadać tak jakby, tak owijać w bawełnę. No, trudno. Czasami trzeba. Co sobie zrobimy w następnym odcinku? Albo właściwie na tym, ponieważ tutaj też sądzę, że nie minęło jeszcze zbyt dużo czasu. Nie zdążymy się jeszcze przejść po jaskiniach. Przynajmniej taką mam nadzieję. No, idź sobie. Co za świństwa. Tak, już noc się praktycznie skończyła. Możemy się więc ucieszyć. Dobra, gdzie to oko? Jest, dobra, zabiliśmy je. Napijemy się jeszcze. Kolejny szturm. Ale no, dobra, noc się skończyła praktycznie. Tak, koniec ciszy. To była taka, sprawdzałem was tylko, co sobie myślicie, kiedy przez chwilę się w ogóle nie odzywam. Okej, jest już dźwięk dnia. Zobaczmy, ile zarobiliśmy. 75 takich monetek. Może być.
Chwila, tutaj sobie jedną damy. Tutaj sobie jedną damy. Zmienimy sobie na złote. Juhu, mamy 5 złotych monet. Ale nie o to nam teraz chodzi. Chwila, mamy dwie gwiazdki jeszcze. No, tam. Coś jeszcze? Nie. Dobra. A więc chodźmy sobie, zejdźmy w odpowiednie miejsce na świecie. Tutaj zrobimy sobie takie przejście do naszej kopalni. I biegniemy. W zasadzie zrobię cięcie, zobaczę, jak stoimy z czasem. Zaraz do was wracam. No, mamy jeszcze 5 minut, prawie że. Tak więc biegniemy. Hyc. Tak, tam mamy koper, ale on mnie już nie interesuje, szkoda mi na niego czasu, bo my potrzebujemy złota. Tu gdzieś niedaleko jest miejsce mojej, jednej z licznych moich śmierci. O, tutaj, tak. O, od tych istotek zginąłem. Tak więc teraz się zemścimy. Przykro mi. Pani matko. A, jeszcze jeden. Dobra. Zemsta dokonana. Idziemy zwiedzać dalej. Co my tu mamy? Hyc. Okej. Tu jest kolejne miejsce mojej śmierci gdzieś. Gdy tylko pozbędę się tego świństwa. O, tu mamy szkielet. Może coś tam z niego wypadnie. Gin. Czyżby? Czyżby? Chwila, mamy? Zostawił nam kotwicę? Nie. Miałem wrażenie, że coś tam było. No. No to, że musimy... Wow, ale moc. Jednym ciosem klocek ziemi rozwala. To jest to. Chwila, musimy się jakoś przedostać. Albo w zasadzie... O. Dobra, idź sobie. Punch, punch. Biegiem. Tak, tu jest kolejne miejsce mojej śmierci.
I jesteśmy. Tutaj jest ta skrzynia, z której znalazłem te drugie budki. A tutaj są te... To jest kolejne miejsce, gdzie zginąłem wcześniej. Dobra, wyślijmy im prezent powitalny. I udało się. Dobra, skaczymy. Nie, szkielet. No, idź sobie. Dobra. No. Nie. Ops. Jest. Udało nam się. Wypijmy za to. I tak, żyjemy. Żyjemy, to znaczy nie zginęliśmy. To znaczy, że jest postęp jakiś. Musimy znaleźć jakieś dalsze tereny. Się zagłębić w czeluści otchłani. Ła! Ups, pomyłka. Dobra. Ej, zapominam ciągle, że z nich wyskakują te ich dzieci. Dobra. Tu mamy wazonik, jeszcze go stłuczymy sobie. I biegniemy. No jak to tu nic nie ma? Nie wierzę. No coś musi być. A chociaż 50 sztabek złota by się tak przydało. Dobra. Nie podoba mi się to, że tu nic nie widzę. Oj, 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 oj. Idź sobie. Nie. No wiecie co? Co za świństwo. Dobra, czyli zakończamy nasz odcinek tak jak zwykle. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, stawiajcie łapki w górę i łapki w dół, w zależności od tego, jak wam się podobało. I jakieś rady, sugestie, co powinienem zrobić, co by się fajnie zobaczyło, jak się robi. I do zobaczenia w następnym odcinku. Tak więc bywajcie i ja się zmywam.